Siemka, zapraszam was do kolejnego odcinka z gry Sejm The Game i tak jak było mówione, teraz walczymy z Robomemcenami. No i teraz tak, musimy go pokonać, bo już prawie udało nam się lektorat konfy zgarnąć na swoją stronę. No dobra, teraz tak, tutaj mamy naszą ekipę. Zboostujemy sobie, tylko trochę źle to zrobiłem, ale nie są tacy mocni, na strzała praktycznie chodzą, no to dobra. Uda się mi teraz zrobić. Tutaj dublujemy sobie gościa jeszcze. Cyk, mamy to. Tutaj tak samo, jeden i cyk, strzał. Tu tak, jeden, strzał i strzał. W sumie tak, dajmy. Dużo ich jest. Ale nie strzelają tak mocno. Okej, dobra. Jakoś fajnie ustawić się, żeby ich porobić. No tak średnio, tu i tu jedynie. Okej, dobra. Jeden.
Cholera, pojawił się kolejny. Rozejrzyj się, coś tu musi wskazywać, którym memcenem powinniśmy się teraz zająć.
Aha. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Wszystkie są. I ten. Trzy palce, trzy palce, trzy palce. Krawaty mają. Nie, ale ja mam zielony. Też nic nie da. Fryzurka. Wszyscy mają takie same. Zielone, znaczy czerwone oczy, wszyscy tak samo. No nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, co może się różnić u jednego. No i to może być teraz takie podchwytliwe trochę. Ale tego po części nie widzę.
No właśnie. Problemy lekkie. Nie, naprawdę nie widzę nic odróżniającego się. Jak to jest jakiś kolor tylko, to troszkę średnio, żebym to zauważył. No ten na pewno nie. Nazwy chyba też nie. To jest ten? Może ten? Nie widzę różnic. Nogi takie same, tutaj, tutaj. Tutaj mają ten. To wszystko samo, tutaj to jest to samo. Tak samo oczy. Uśmiech taki sam mają tutaj. Jakiś po twarzy to samo. Ten będzie miał ruch, to będę musiał zobaczyć. To jest chyba to. Ale sprawdzimy. Dobra. Do tego sobie podejdziemy. Czyli zielony na pewno nie jest. Zastanawiam się bardzo mocno, który to jest. Raz i dwa. Nie ten. Okej. Raz i raz.
Produkcja zatrzymana.
Tak trzymaj, jednego mniej.
Udało się. Ja za każdym razem mam tak, ja teraz tak strzeliłem. 7. A, dobra. A nie, tu jest żółty. No to nie mam pojęcia. No to co? Który teraz? Ale naprawdę nie mam pojęcia, czym on może się różnić od innych. Uszy? Nie, to też by było trochę bez sensu.
Chyba, że to chodzi, kto jest najbliżej tego. Na przykład, że to ten chyba pierwszy oddał strzał. Tego, co mi się wydaje. A, ten nie oddawał. Dobra. Jemy. Zrobimy sobie. Tak i tak. Jesteśmy. 2, 3, dawaj tutaj. No i on musi go kończyć. On go nie skończy. A zastanawiam się naprawdę mocno. Jak? Dobra, tutaj chyba chodzi, że żółty krawat, tak? A nie, przy tym żółty biliśmy. A może tu teraz chodzi, że ten? No kurczę, chciałbym dobrze wiedzieć, tak? Bo naprawdę zaczyna się pomału ciężko, to będzie ta walka pół godziny może trwać, nawet jak ja po prostu będę sobie tak podchodził, lał kogo mi na łapę przyjdzie, nie? Chyba że za każdym razem to się zamieniło, to przed chwilą było żółte to, co mówiłem, a teraz nie jest. Chyba że też jak uderzę teraz, zmieni? Nie, nie zmieniło się. No dobra, no to spróbujmy skończyć tego... No i sprawdźmy.
Pip, pip, produkcja zatrzymana.
Tak, i teraz mamy raz i... Dobra. Raz i tyk.
Pip, pip, produkcja zatrzymana.
Dobra, udało się, no. Tu na to trzeba patrzeć. Pomarańczowego możemy skończyć. Nie uda się. Ja bym po prostu zrobił tak i zakończył turę.
No i widzicie, zmienia się. Fioletowego teraz można kończyć. Ej, wydaje mi się, że nie będzie problemu, żeby w ogóle zakończyć byle kogo. Raz. Oj, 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 za mocno. Dobra, widzę, że teraz... A był szary w ogóle? Że ja mogłem szarego skończyć? Bo tu nic się nie świeciło. A chyba, że chodziło o czarny, że był wyłączony. Okej. Czerwony, no to dobra, no to tego.
Pip, pip, produkcja zatrzymana.
Teraz tego, no to po prostu robimy sobie krok. Nie, wydaje mi się, że to nawet na spokojnie będzie, nawet jak...
Pip, pip, produkcja zatrzymana.
Tak, udało się, dobra, już myślałem, że nie. Jeden i cios, okej. Fioletowy. Dobra, no jak się już ogarnęło, to już jest naprawdę łatwe. Raz, no nie spodziewałem się, że tu go zabiję. Chciałem go tylko sobie dobić, żeby w następnej turze go zabić, a niestety. Tak wyszło. Dobra, nie, ty sobie tam strzelaj. Strasznie słabi oni są. Tak tyle błędów można powiedzieć, że zrobiłem, a i tak nie ma problemu, by go pokonać, tak? Jeden i wyzywanka. Cyk. Tutaj co? Idziemy sobie tu do tych. To ja sobie poradzę z nim. Dobra, jeden. Cios. Zmienił się na zielony, znaczy na żółty, to teraz ja mogę go pokonać.
Pip, pip, produkcja zatrzymana.
Teraz fioletowy.
Pip, pip, produkcja zatrzymana.
Mamy to. Jeszcze gonimy tu. Łapiemy go. Od każdej strony. Blokujemy go. Idź, jakby coś się stało i byśmy nagle się wysypali wszyscy. A, możemy jeszcze raz. Jeden krok i wyzywanie. I teraz ktoś sobie dobije.
Pip, pip, produkcja zatrzymana.
Udało się.
Bip, bip, system przeciążony. Uruchamiam procedurę autodestrukcji. 99, 98.
Odsuńcie się, jestem świeżo po kursie Office'a, zaraz się tym zajmę.
Ładuję nowe dane. Autodestrukcja za 3, 2, 1,
Fuck, w nogi!
O, oczywiście on zawsze musiał spierdzielić wszystko.
0. Dobranoc.
Cholera jasna, czy choć jeden dzień nie może być spokojnie? Jeden dzień bez wybuchów i pościgów. Czy ja proszę o zbyt wiele?
A, pięknie, kolejny.
Spokojnie, przybywam w pokoju, centrala zniszczona, połączenie z nadświadomością konfrontacji przerwane. Bez niej nie mam już funkcji, nie mam celu, jestem zmęczony. Proszę, przyjmiecie mnie?
O nie, mowy nie ma. Nie będę w jednej partii z tym faszystą.
Oho. <laughs>
Szymonku, a chcesz ty być dalej marszałkiem? Bo jak tak ciebie słucham, to nabieram wątpliwości.
Przepraszam.
No, tak lepiej. Wiesz, Sławku, w naszej partii zawsze znajdzie się miejsce dla kogoś o twoich talentach. Jesteś przyjęty.
Co to za polityk?
I mamy go! Hulajnogą. Musimy sobie dwóch nowych członków sprawdzić, jakie mają ability.
Transfer danych Mentzena do nowej partii zakończony sukcesem. Oczekuję dalszych wytycznych.
Spokojnie, na rozkazy jeszcze przyjdzie pora. Najpierw mamy mały rytuał do odhaczenia. Zawsze po takich dzikich akcjach napawamy się tym, jak nam wzrosło poparcie.
Faktycznie, nie patrzyliśmy sobie. Ostatnio. 17. Naprawdę?
Co tu się właśnie od Janie Pawliło? Wszyscy wyborcy konfy przerzucili się na PiS.
Elektorat prawicowy, proszę szanownego prezesa, to pospolite barany, ale barany o tyle mądrzejsze, że instynktownie lgną do silnej jednostki, do lwa. Takiego jak, dajmy na to, toruński ojciec dyrektor. A pana, proszę wybaczyć, należałoby raczej sklasyfikować jako skomlącą ciłałę.
Janusz, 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 czekaj, co ty tu robisz? Mieliśmy umowę, siedzisz w piwnicy.
Janusz, słuchaj prezesa, a kysz, pójdziesz ty!
Panowie, ale mam pomysła. A jakby tak podebrać prawicowy elektorat ojcu dyrektorowi? Jak przekonamy jego owieczki, że jest nowy pasterz w mieście, to pójdą za nim wszędzie.
Kwachu ma rację. Zajmijmy się lwem z Torunia, a cała trzódka będzie nasza. Rozpoczynamy operację Moherowy Grzmot.
Okej, nowa operacja, o, ale zobaczcie, poczekajcie, poczekajcie. A, faktycznie, LSD 0, Polska 2069 0. Konfrontacja 0. Ale faktycznie konfrontacja... Wszyscy poszli na BIS i BIS w tym momencie jest liderem wśród liderów. 42, bardzo wysokie. No, pasowałoby troszkę podebrać, albo przynajmniej zgarnąć trochę lewicy i wtedy można rywalizować. Ale dobra, na to jeszcze przyjdzie czas. Lecimy sobie dalej. Gdzie mamy teraz? Biuro? Nie. Toruń, no tak. Tymczasem, okej.
Wejść.
No, głupio tak, że muszę pukać do własnego biura. Koledzy już się śmieją, a poza tym to jest mój fotel, miałem wygnieciony.
Teraz to jest moje biuro i mój fotel. Kota możesz sobie zatrzymać, trochę śmierdzi. No ale do rzeczy, jak tam nasze sprawy?
Szpiegzy potwierdzają, że cel zmierza do ojca dyrektora.
Doskonale. Złożysz mu zatem małą, niezapowiedzianą wizytę. <laughs>
No i ciekawe, kto to jest. Ciekawe, kto to jest faktycznie, no. Dobra, lecimy dalej. I tu są lewicowe, tak? I to jest lewicowe. No dobra, dobra.
Oho, manifestacja pro-life spotkała się z pro-choice. Zadymę czuć w powietrzu. Na pewno nas nie przepuszczą. Właź na mównicę tylko na Boga. Tym razem uważaj na słowa.
No, tu będzie ciężko.
Cokolwiek powiesz, zawsze ktoś będzie urażony. Lawiruj tak, żeby na koniec obie strony uznały, że może nie jesteśmy ich bohaterami, ale przynajmniej nie wrogami. Złoty środek to jedyna droga.
Okej, czyli złoty środek. A tutaj co? Życie jest piękne. A tutaj jest, okej. Moje dziecko. Nasze dziecko. Są te dzieci. Okej.
Dzień dobry. Moi drodzy, wiem, że temat, który was tu sprowadził, dzieli nasze społeczeństwo jak linia Wisły, ten padł na Polskę A i B. Ale podejmę się karkołomnej misji pobudzenia was, zanim na dobre zaczniecie się naparzać tymi transparentami.
Czym w ogóle jest aborcja? No tutaj chyba jest losowe póki co.
Czym w ogóle jest aborcja, jeśli nie brutalnym wyrzuceniem ze swojego brzucha niewinnego lokatora, tylko dlatego, że nie zaczął jeszcze płacić czynszu?
Tak. A teraz musi trochę wyrównać. Tak.
Nie każde życie to cud, czasem to zwykła wpadka po piątym harnasiu.
I musimy tak manewrować cały czas.
Dziecko to nie spam na mailu, nie ma przycisku usuń.
Bardzo dobrze. Czyli to jest bardziej... I to wybieramy.
Na pewno nie opłaca się naszemu państwu, żeby kobiety musiały wyjeżdżać na małe szuru-buru do Czech.
Okej. A po prostu wybierzmy byle co, a potem będziemy kontrować.
Badania potwierdzają, że może nie każda kobieta chce być matką, ale za to każda ciąża chce się stać dzieckiem.
Okej, ProLife wybraliśmy.
O to.
Pomyślcie o całej tej kasie przepalanej na pieluchy i smoczki. Ile można zaoszczędzić na farbę do włosów i piercing?
Okej, byle co, prawo wybieramy.
Życie zaczyna się w chwili poczęcia, a w niektórych przypadkach nawet wcześniej, już przy samej myśli o grzesznym akcie pod kołderką.
Teraz musimy coś przeciwko. Dobra. Oj, to.
Nieważne, że druga strona sporu ma już w domu drużynę piłkarską, im nigdy dość.
No i bardzo dobrze.
No i gituwa.
Udało się.
Jak to dobrze, że wspólnie udało nam się wypracować kompromis. A więc tak, aborcja legalna, ale tylko w środy w godzinach 11-13 i pod warunkiem, że strona ProLife może nagrywać przebieg procedury dla celów edukacyjnych.
No i pięknie. Udało ci się obrazić absolutnie wszystkich jednocześnie.
No i pięknie.
To jest imponujące w swojej głupocie.
No tak, będziemy się teraz ładować ze wszystkimi. No to standard. Ale zajebisty, cyk, cyk. O, to jest to jaka elektryczność albo coś w tym stylu, co bije kilka naraz. Bardzo fajna umiejętność. Taką byśmy chcieli w zespole, ale tutaj nie o to chodzi teraz. No dobra, no biczujmy. Dawaj, dwa. A nie możemy zakończyć. Tutaj będzie standardowo, ale wybieramy za plecami ją i będziemy bić. Zbliżamy się do niej z dwóch stron, bierzemy. Teraz tak, ten ma fajne. Tutaj tak. I ładujemy ją. I zakończ sobie turę. Dwa. Dwa, akcja. Picie i dwa. I raz, i dwa. Z boostem bardzo dobrze o to chodziło mi. Jo, ale dostaliśmy. O, miotłą dostajemy, to mamy cooldown na jedną turę. Zajebiste to jest. A płaczę. Co jest? Czemu tamci też dostali? To chyba są przeciwnicy. O, masakra, masakra. Raz i dwa. I ruch. Dobra. Ta musi dostać. My tu. Teraz. Cyk, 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 cyk. Dwa.
Mamy to! I jeszcze ją! Bardzo dobrze. Ej, to był dobry ruch. I pójdziemy sobie w tą stronę. A teraz on. Raz i dwa, jeszcze ruch w tą stronę, ale dobrze nam to poszło. Miotła, ten znowu stoi. AP, wszystkim idzie. No to jeden. Raz i dwa. Raz. Zakończ. Ten wraca teraz. Raz. Aha, więcej nie da rady, to stajemy tu. Ten raz i dwa razy. A i prawie ją kończy. Dobra, dwie prawie już umierają. Mamy to już prawie zakończone. Ta się leczy. Okej, okej. Raz i kończymy ją. Ten tutaj raz. Uj, mogę w drugą stronę. W sumie. Raz. No właśnie. No właśnie, bo teraz to mnie skończymy, ona znowu będzie leczyła niepotrzebnie. Ładnie nas bije. Okej, dobra, gonimy ją po prostu, nie? Tutaj co? Dawaj ją. Zakończ turę. Cyk i cyk. Mamy to. Niech se ona bije go miotłem, niech ta opadnie. Szkoda, że tak się nie odbija tak po wszystkich, to by było już mega mocne. Raz. Raz. Raz i raz. Dobra, z tej strony. Padło. No i tutaj możemy teraz ją dobiec do niej. Zakończ. I zakończ. Cyk. Ale włożyła. Raz i raz. Raz. Mamy to. No i udało się. Wchodzimy. Przeszukaj od razu. I sobie podróżujemy. Co tu jest wypisane? Tu też polerowane, okej. Dziedziniec. Wchodzimy. Safari tam jest. Uuu, dobra, widzę, że to jakieś piweczko, to od razu sobie zgarniamy. Musimy znaleźć ojca. No na pewno na safari będzie. O jest. Tu nie możemy, to gdzieś indziej jednak.
Dobra, po drugiej stronie prawdopodobnie, bo tutaj jeszcze nie możemy wchodzić. Polerowane dopiero. A po tej stronie można, ale co jest dalej? No prawdopodobnie...
Panie Boże, nie proszę o nic dla siebie, mam już wiele.
A, jednak tu jest.
Pamiętaj, żeby te lewaki sobie głupie ryje rozwaliły. Amen. O, szczęść Boże, któż to zawitał w me skromne progi? Toż to ten zdolny młodzian, co doprowadził do upadku konfrontacji i powiększył moje statko jak nigdy.
Ojcze dyrektorze, z pokorą i czcią
Dobra, dobra, młody, już ja znam te wasze numery, nie przesadzaj z tym świętojebliwym tonem, tylko mów wprost.
chcę poparcia Radia Rydzyja.
Ha, konkret, to lubię. Widzisz, jestem przede wszystkim człowiekiem interesu i wiary. Współpracuję z dawna z pewną partią polityczną, zresztą z sukcesami. Ale nie jestem sentymentalny. Powiedz, synu, czy jesteś wierzący?
Wierzę, że się dogadamy. Jestem gotów zrobić wiele, żeby zasłużyć na ojca zaufanie.
Dobrze, to może tak. Za chwilę zaczynamy audycję na żywo. Idź tam, synu, i pokaż, że masz medialne powołanie. Jak dobrze pójdzie, pomyślimy, co dalej.
Czyli po raz kolejny musimy gadkę dobrze zrobić. Okej. Ale to już bym sobie zrobił w następnym odcinku i sprawdźmy, co dalej będzie Toruń dla nas szykował, ale chcę tylko jedną rzecz wziąć. Stóweczkę. I tutaj też tą lewą stroną muszę pozbierać. No dobra, no mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się już w następnym odcinku. Żegnam was, yo!